Ciasno, ciasno na tym Bemowie, fajnie, podoba mi się te trzy samochody, to jest dokładnie to. Cały czas nie ma nudy, cały czas coś się dzieje, jest na co popatrzeć. Siódmy czas Feliksa. Na odcinku Bemowo jakiś czas przewagi po odcinku nad Dominikiem Butwilasem. I Kajetan Kajetanowicz, Jarosław Baran, zeszłoroczni mistrzowie Polski. To też zawodnik, który, o Jezu, ile on już lat jeździ w, w rajdach. Jezu, nie tu! Kajto już na mostku. Odważniejszy troszkę skoknik w pierwszym przejeździe. Ale tutaj na tym szutrze strasznie szybko widać, że ta pięta po prostu zawieszenie cudownie wybiera. Tak jest, samochód. Pauza idzie, potrzeba wyprzedzania. Nie, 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 ta odległość jest już tak duża. W R C. Grzegorz Grzyb, słuchajcie, jest najlepszy Maciek Grewicz, strasznie fartowny sezon Maćka Grewicza. Dużo strzelał się między samochodami, dużo. Trzy. A odpowiem wam jeszcze, co się dzieje na drugim przejeździe Służewca. Pierwszy Grzegorz Jaśka jest w tym momencie liderem klasy pierwszej po odcinku specjalnym numer, numer cztery, ale dopiero siedem załóg ma. Czopik, słuchajcie, najszybszy na odcinku specjalnym numer trzy na Bemowie, drugi Tomek Porębski, trzeci Filip Iwer. A klasyfikacja generalna na ten moment to Janek Chmielewski na pierwszym miejscu, trzy sekundy później Filip Iwer i dziesięć sekund później Tomek Czopik. Czwórki teraz na trasie już po desce Tomek Kuchar z Danielem. Już wjeżdża na mostek, spokojny skok. On tutaj ma duży apetyt, żeby znowu wygrać. Jedyny jego start w tym roku w Polsce. Eee, Kajetana Kajetanowicza oglądaliśmy w rajdowych mistrzostwach Europy. Czwarte miejsce w debiutanckim sezonie. Ja uważam, że super wynik. Kajetan Kajetanowicz pokazywał się naprawdę wyśmienicie w tych mistrzostwach Europy. Tak naprawdę Chodziła ta pięta. Wielka szkoda, że tak się zdarzyło, ale Kajetan jest bardzo zadowolony z tego sezonu. W przyszłym roku, mam nadzieję, też Mistrzostwa Europy. Wszystko na to.